还有吃的吗？没了。
尊敬的游客朋友们，请您不要在台阶两侧停留拍照。
Jak będziecie planować, co chcecie zobaczyć, na pewno ta świątynia będzie jedną z, powiedzmy, top 5 rzeczy, którą będziecie musieli zobaczyć, bo wszyscy o tym będą mówić. Co warto wiedzieć o tym miejscu? Na pewno to, że bilety są bardzo tanie. Zazwyczaj do atrakcji w Pekinie bilety są tanie w porównaniu do naszych atrakcji. Bilet tutaj kosztował około 30 juanów. 10 juanów to 5,50. Gdzieś tutaj wpiszę, ile to kosztowało. Nie umiem tak szybko w głowie policzyć. Także no, około 15 zł bilet tutaj kosztował. Biorąc pod uwagę to, że kiedy jestem w Europie i chcę zobaczyć jakiś kościół, zazwyczaj no, są dużo wyższe ceny, 10-15 euro za samo wejście do kościoła. Jakby taka świątynia była w Europie, nie wiem, w Austrii, no to pewnie trzeba by zapłacić podobnie 10-15 euro, może nawet więcej. O ile się nie mylę, wejście do Sagrady Familii w Barcelonie kosztuje podobnie, czyli około 15-20 euro. Najwięcej ludzi chciałoby mieć zdjęcie w centralnym punkcie zaraz po wyjściu z takiej bramy. Dzisiaj z jakiegoś powodu nie ma kolejek, nie wiem dlaczego, ale jak byłem tutaj we wrześniu, w zeszłym roku, robiły się kolejki. Tutaj możecie zobaczyć kolejki ludzi ubranych w jeden kolor. Zazwyczaj są to jakieś wycieczki szkolne. Tutaj akurat wygląda to jak wycieczka szkolna. Chwilę wcześniej kilka osób podeszło do mnie, zagadało i chciało porozmawiać. Przywitaliśmy się, są bardzo mili. Zazwyczaj nie mówią dobrze po angielsku, ale takie hi, how are you, where are you from rozumieją. Dużo tutaj ludzi do nas mówiło I love China. Ten park jest otoczony takim, nie park, a świątynia jest otoczona takim fajnym parkiem, gdzie można sobie pochodzić, zrobić piknik, odpocząć. Jest to taki cały kompleks tak naprawdę. Można tutaj na spokojnie spędzić kilka godzin.
Dość popularne jest robienie sobie tutaj sesji zdjęciowych. Dużo ludzi przychodzi ubranych w takie tradycyjne chińskie stroje i robią sobie płatne sesje zdjęciowe często. Tam widzę do góry kogoś, więc podejdę z kamerą i nagram dyskretnie. Nie jestem <laughs> jeszcze na tyle przyzwyczajony, żeby nagrywać ludzi, więc wejdę sobie tutaj po schodach i dyskretnie nagram tamtą panią, która stoi. Ma bardzo ładny, kolorowy, tradycyjny ubiór. Nie powinienem się jakoś tam szczególnie stresować, bo tutaj ludzie nie mają skrupułów, żeby na przykład nagrywać Europejczyków, jakich widzą, więc nagrajmy ją tak dyskretnie. Jest jakiś dziadek tutaj, coś do mnie mówi, nie wiem, dobra, trochę się zestresowałem, ale tutaj widzicie panią ubraną, pozującą na tle. Tak mniej więcej wyglądają te tradycyjne stroje. Teraz mamy bardzo ciepło w Pekinie, więc dużo ludzi wychodzi na spacery. Jest koniec marca, dzisiaj 26 stopni. Jakieś takie chwilowe ocieplenie mamy, bo za kilka dni znowu będzie około 10 stopni, tak jak to było do tej pory na początku marca. Mówiłem o tradycyjnych chińskich strojach, a widzę tutaj panią ubraną w grzybka z Mario, chyba. Chyba to jest grzybek z Mario. W każdym razie szukamy tradycyjnych chińskich strojów. Tutaj widzę jakąś panią w czerwonym akurat. Śmieszne są te czapki. Nie podobają mi się te czapki akurat. Tutaj jedno z wejść do tego miejsca. Taki długi korytarz, najpopularniejsze wejście. Do niego zazwyczaj są największe kolejki. Natomiast tam jest takie inne wejście. Chyba nazywa się to wschodnia albo zachodnia brama, nie jestem pewien. Teraz tam akurat są duże kolejki. Jak ja wchodziłem, to nie było. Ale tak, jest kilka wejść. Nie trzeba wchodzić głównym, tam to jest główne, największe. Szukamy dalej pań w tradycyjnych strojach. Tutaj się wpierdzielam w kadry ludziom, ale nie ma problemu, czego się nie robi dla nagrywania. Mamy jakieś panie. No, ciekawe są te stroje, ale koreańskie stroje narodowe, klasyczne mi się bardziej podobają niż takie.
Zobaczymy, co tutaj jest dalej. Co mi się bardzo podoba, to że można sobie tutaj dookoła pochodzić. Jest bardzo duży plac. Jeżeli ktoś nie chce sobie zrobić zdjęcia w tamtym centralnym punkcie, może odejść trochę dookoła. I zobaczcie, tutaj dużo mniej ludzi jest w porównaniu do tego, co tam było. O, tutaj jest taki fajny strój czarny. To mi się podoba. To mi się podoba. Pani ma bardzo ładny strój, ale tu mi słońce będzie świeciło. Więc zobaczymy tak. Dyskretnie. Bardzo ładny. Najładniejszy jak do tej pory moim zdaniem. Sam bym chętnie taki założył, szczerze mówiąc. Udało się kolejną panią tutaj złapać. Jak na razie ten strój jest moim ulubionym strojem. Idą jacyś policjanci, więc nie będę nagrywać ludzi, będę nagrywać siebie. W razie czego, gdyby ktoś się chciał przypierdzielić. Mamy tutaj coś ciekawego. Teraz tutaj nie wiem, co to jest, nie wiem, skąd są ci ludzie, ale wyglądają bardzo ciekawie w porównaniu do tych ludzi, którzy wszyscy są. Nie wiem, wygląda jak jakaś mniejszość etniczna, nie mam pojęcia, ale wow. Tak świecą, ludzie machają do nas, wszyscy ich nagrywają. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale bardzo fajnie, że udało się ich złapać. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jak ludzie tutaj czasami mnie nagrywają, teraz ja ich chętnie ponagrywam. Chodzę sobie tutaj dookoła, dużo rodzin przychodzi tutaj na spacer z dziećmi. Aktualnie nie jest tak zatłoczone. Z tego, co czytałem, marzec jest jednym z lepszych czasów na odwiedzenie Pekinu. Nie jest to w ogóle turystyczny sezon, nie ma nigdzie kolejek. Bardzo łatwo dostać się do atrakcji, nie trzeba rezerwować miejsca dużo wcześniej. Można sobie fajnie pospędzać czas i poobserwować ludzi. Jeżeli jesteście z Europy i będziecie stać w tamtym miejscu, bardzo duża szansa, że ktoś będzie do was podchodził i prosił o zdjęcie. Bardzo łatwo jest też dojechać tutaj do tego miejsca. Stacja metra jest dosłownie obok. Jeżeli będziecie w Pekinie, na 100% będziecie jeździć metrem, bo to jest najfajniejszy, najszybszy i chyba najłatwiejszy środek transportu poza taksówkami tutaj. No i też najtańszy, bo za jeden przejazd płaci się około 2 zł.
I bardzo łatwo nawigować się jest, o dziwo. Jak byłem tutaj pierwszy raz, aplikacja do nawigacji była w całości po chińsku. Wtedy było troszeczkę trudno to robić, bo no, te chińskie znaczki dla mnie praktycznie każdy wygląda inaczej. Ciężko było to czytać. Teraz zrobili angielską wersję tej aplikacji, przystanki są po angielsku, więc jest dużo, dużo łatwiej to robić niż jak byłem tutaj ostatnio. Szczerze, na początku jak usłyszałem, że planują zrobić inną wersję tej aplikacji, no to myślałem, że nie będzie to miało aż takiego wpływu na jej funkcjonalność, no ale okazało się, że naprawdę ma. Dużo łatwiej, dużo szybciej mi się jest połapać teraz niż to było wcześniej. A tutaj są zamknięte te schody. Jak byłem we wrześniu, były otwarte. Można było sobie tam normalnie do góry wejść. A może zamknęli po to, żeby ludzie mogli sobie lepsze zdjęcie zrobić. Jest taka możliwość. Azjaci, Chińczycy bardzo, bardzo lubią robić zdjęcia. Warto się zatrzymać tutaj przy paniach. Bardzo ładnie panie są ubrane też. Myślałem tak przy okazji, żeby nie ubrać się tutaj w jakiś inny strój niż ich narodowy i sobie nie robić zdjęć. Myślałem, że mogę ubrać się na przykład w strój Spidermana i sobie <laughs> porobić zdjęcia, ale pomyślałem potem, że byłaby to trochę obraza dla tych ludzi, dla ich kultury, więc finalnie zdecydowałem się tego nie robić. A tutaj możecie zobaczyć, nawet najmłodsi mają takie stroje. Na dzieciach fajnie to wygląda niż na dorosłych, na pewno, ale zauważyli mnie. Zobaczmy tutaj sobie dalej. Dużo ludzi chodzi z takimi flagami. U nas też na wycieczkach ludzie mają takie flagi, z tego co pamiętam, ale zazwyczaj takie malutkie. A tutaj ludzie mają takie wielkie flagi. Może tam przejdziemy, zobaczymy, żeby nie było pod słońce. A tak w zasadzie powoli będę stąd już wychodził, bo nie chcę tutaj się rozgadywać o historii. To możecie sobie zobaczyć na innych filmikach. Ja po prostu chcę pokazać to, jak tutaj jest. A propos robienia zdjęć, teraz jest właśnie jeden z lepszych momentów na robienie zdjęć tutaj, bo słońce jest centralnie za nami, daje nam super światło na tą świątynię, więc ludzie korzystają, przychodzą sobie na żywo. Bardzo fajnie te niebieskie kolory kontrastują z tymi białymi schodami i z niebieskim niebem przede wszystkim. Duży efekt robi tutaj to piękne niebieskie niebo. Zdjęcia naprawdę wychodzą bardzo, bardzo piękne.
To jest największe wejście do kompleksu, o którym mówiłem. Jest to takie miejsce, taka hala, taki pawilon, gdzie właśnie było główne wejście. No i kiedy cesarz wchodził, przechodził sobie właśnie przez całą długość tego długiego pawilonu, korytarza, wchodził przez tę bramę, no i był w świątyni. A tutaj mamy rozkwitniętą chyba magnolię. Bardzo dużo ludzi robi jej zdjęcia. Jedno z niewielu miejsc w parku, gdzie coś rozkwitło. Niedługo zaczyna się wiosna, końcówka marca i piękne, rozkwitnięte drzewko.